Ewa Panaś, dzień dobry, zapraszam na informacje z regionu. Mieszkańcy Jasła i powiatu liczą straty po podtopieniach.
Dużym problemem dla nas były te opady tutaj lokalne na terenie miasta. Spadło w ciągu 24 godzin prawie 60 mm deszczu na metr kwadratowy.
Kurs, który przygotowuje do poprawki z matematyki.
Żeby się zapisać na ten kurs, trzeba wypełnić formularz, który jest dostępny na naszej stronie. Zapisy już przyjmujemy i będziemy je prowadzić do 20 lipca.
Rekrutacje na uczelnie w regionie.
Oferta jest bardzo bogata, dlatego że dotyczy 14 kierunków oraz 33 specjalności.
Plaża w centrum miasta zaprasza.
Jest fajnie, że jest ciepło, że jest piasek, można się dobrze poczuć.
Mieszkańcy Jasła i powiatu liczą straty. Intensywny deszcz sprawił, że woda z Ropy i jej dopływów podtopiła gospodarstwa, a także rolnicze uprawy. W Jaśle doszło do kilkudziesięciu podtopień. Najgorsza sytuacja była w miejscowości Osobnica, gdzie wylał miejscowy potok i podtopił 15 gospodarstw. Ratownicy wypompowywali wodę z zalanych podwórek i piwnic. Do niektórych domów dopływano łódką z zaopatrzeniem dla mieszkańców. Nikogo jednak nie ewakuowano.
Dużym problemem dla nas były te opady tutaj lokalne na terenie miasta. Spadło w ciągu 24 godzin prawie 60 mm deszczu na metr kwadratowy. To jest dużo bardzo i w związku z tym mamy dużo podtopień lokalnych.
Teraz w powiecie jasielskim trwa wielkie sprzątanie po sobotniej nawałnicy. 21 lipca Wyższa Szkoła Informatyki i Zarządzania w Rzeszowie organizuje 30-godzinny kurs przygotowujący do matury poprawkowej z matematyki za symboliczne 2 zł za godzinę. Pierwszy wykład będzie zatytułowany Co poszło nie tak na maturze z matematyki. Podczas wykładu omówione zostaną wszystkie zadania z tegorocznego egzaminu dojrzałości. Każdy uczestnik będzie mógł sprawdzić, w których zadaniach popełnił błędy. Na Podkarpaciu najsłabiej wypadła matematyka, która zwykle jest piętą achillesową młodych ludzi. W tym roku oblało ją aż 26% maturzystów.
To nie jest tak, że wszystkie osoby, które tej matury nie zdały, mogą w tym projekcie wziąć udział. My, chcąc być bardzo uczciwym wobec biorących udział w tym kursie, ustawiliśmy taki próg, to znaczy te osoby biorą udział w kursie, które 20% co najmniej w tym egzaminie z matematyki uzyskały. Wychodzimy z założenia, że jeżeli byłby gorszy wynik albo znacznie gorszy, no to chyba w tak krótkim czasie nie bylibyśmy w stanie przygotować tych osób do matury poprawkowej.
Symboliczna opłata za godzinę kursu to 2 zł.
Wiele osób nie stać jest na korepetycje. Niejednokrotnie, kiedy byłam w mediach, mówiłam o tym, że jednak W szkołach, szczególnie wiejskich, kiedy się pyta dzieci, robi się ankiety, pyta się, ile osób uczestniczy w korepetycjach, jedna, a czasem w ogóle, bo młodzież nie ma szans.
Zajęcia prowadzone będą w małych 10-15 osobowych grupach przez kadrę najlepszych nauczycieli matematyków.
Warsztaty będą obejmować 30 godzin, po 3 godziny dziennie i będą trwać 2 tygodnie. Od 21 lipca do 4 sierpnia. Po tym czasie zorganizujemy maturę próbną. Sprawdzimy, jakie są efekty. Jeżeli jakiś uczeń nie zda tej matury próbnej, będzie mógł jeszcze dodatkowe zajęcia sobie wziąć i jeszcze się douczyć. Żeby się zapisać na ten kurs, trzeba wypełnić formularz, który jest dostępny na naszej stronie. Zapisy już przyjmujemy i będziemy je prowadzić do 20 lipca.
Każdego dnia uczestnicy kursu będą mieć 3-godzinne zajęcia. Trwa rekrutacja do Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Krośnie. Pierwszy etap naboru na uczelnię potrwa do końca lipca.
Kierunki, które cieszą się dużą popularnością u nas, to są kierunki w Instytucie Politechnicznym, w Instytucie Gospodarki i Polityki Społecznej, w Instytucie Kultury Fizycznej oraz w Instytucie Humanistycznym. A więc oferta jest bardzo bogata, dlatego że dotyczy 14 kierunków oraz 33 specjalności.
Popularnością wśród studentów cieszy się też Instytut Politechniczny.
I jest to budownictwo, energetyka, inżynieria środowiska, informatyka, mechanika i budowa maszyn, a od zeszłego roku przy Instytucie Politechnicznym funkcjonuje również kierunek licencjacki zarządzanie.
Od nowego roku akademickiego w krośnieńskiej uczelni uruchomiona zostanie interaktywna pracownia praktyki przedsiębiorczości, składająca się m.in. ze stanowiska symulującego obsługę klienta, stanowiska prezentacji i wystąpień publicznych, a także negocjacji oraz zespołowego rozwiązywania problemów. Na studentów czeka też Sanocka Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa. W tym roku uczelnia uruchamia kilka nowych specjalizacji, takich jak m.in. logopedia i terapia pedagogiczna oraz grafika komputerowa.
Dużo ciekawych, bardzo praktycznych specjalności przygotował kierunek mechanika i budowa maszyn. One są przede wszystkim przygotowywane z myślą o wykonywanie konkretnych zadań w naszych lokalnych i regionalnych fabrykach i przedsiębiorstwach. Także rolnictwo poszerza swoją ofertę właśnie pod kątem tego, jak współcześnie wygląda rolnictwo.
W odróżnieniu od dużych ośrodków akademickich kształcimy praktycznie. W tym momencie szkolnictwo wyższe przechodzi bardzo dużą reformę i duże ośrodki akademickie kształcą przede wszystkim w profilach ogólnoakademickich, natomiast mniejsze lokalne uczelnie, regionalne kształcą w profilach praktycznych i my chcemy właśnie kształcić Praktyków w oparciu o praktyków, czyli zatrudniamy osoby, które związane są z konkretnymi branżami i w tym procesie kształcenia edukacyjnym również uczestniczą.
Drugi termin składania dokumentów na sanocką uczelnię mija 20 września. W Urzędzie Marszałkowskim w Rzeszowie podsumowano rok funkcjonowania tzw. ustawy śmieciowej. Pochwalić możemy się tym, że więcej śmieci segregujemy. Niestety liczba dzikich wysypisk wcale nie maleje. Wzrost liczby osób, która segreguje odpady, to niewątpliwy sukces podkarpackich gmin. Od 2012 roku liczba segregujących wzrosła o 10%. W Rzeszowie na 97% mieszkańców, którzy zadeklarowali segregację, faktycznie robi to 85%. Gorzej jest z nadzorem gmin nad firmami odpowiedzialnymi za odbiór odpadów. Z raportu wynika też, że nie ubywa dzikich wysypisk. Przy jednej z dróg wjazdowych do lasu w miejscowości Leśniówka odkryto 29 starych odbiorników telewizyjnych porzuconych przez nieznanego sprawcę. Sprzęt ten w większości pozbawiony jest już części elektronicznych, zaś plastikowe obudowy i kineskopy wrzucono w gęste zarośla. Sprawą zajmuje się policja. Podczas wakacji mieszkańcy Krosna i turyści mogą korzystać z usypanej w centrum miasta plaży.
Często bywamy na tej plaży, od kiedy tylko jest, również w ubiegłym roku korzystałyśmy. No, rewelacyjny pomysł, no, leżaki, plaża, no czego chcieć więcej, fontanna w niedalekiej odległości i słońce. No rewelacyjny pomysł na to, żeby matki z dziećmi przyszły i spędziły tutaj czas. Amelko, tobie się podoba?
Tak.
I co robisz tutaj na plaży?
Bawię się. Podoba mi się plaża w Krośnie. Jest fajnie, że jest ciepło, że jest piasek, można się dobrze poczuć, można wypocząć.
Widzimy, jakie jest zainteresowanie. My tutaj, ja jestem opiekunem właśnie tej półkolonii z Helendorą i tutaj z dziećmi przychodzimy bardzo często, ponieważ nie mamy gdzieś tutaj bliżej plaży, żeby iść i żeby dzieci mogły się pobawić w piasku ciepłym, na bosaka. To coś, co lubią najbardziej, więc przychodzimy tutaj i po prostu są w swoim żywiole.
Na letnim plażowaniu z grupą Why Not Travel można bawić się na piasku. Przygotowaliśmy masę atrakcji, na przykład te oto tutaj co widać, zjeżdżalnie. Plaża jest dostępna dla dzieci, dla rodzin. Dzieciaki mogą spędzić tu bardzo miły czas. Są zabawki, zjeżdżalnie, można poleżakować na leżakach, poopalać się, skorzystać trochę ze słońca.
Z plaży na krośnieńskiej Starówce można korzystać do końca wakacji.
Teraz przenosimy się do Lutowisk, gdzie odbyły się powojenne targi końskie. Dzisiejsze targi końskie to impreza głównie o charakterze turystycznym, nawiązująca jednak do chlubnej przeszłości. Tradycja targów sięga XVIII wieku i przywileju nadanego lutowiskom przez króla Augusta III. Lutowiska były w tamtych czasach większe niż dzisiaj i leżały na skrzyżowaniu ważnych szlaków handlowych.
Warto sięgać do tej tradycji i te symboliczne targi końskie, gdzie przecież w sumie nie handlujemy końmi, a po prostu pokazujemy, co potrafią, to jest nawiązanie do tej historycznej ciągłości Bieszczadów. Uważam, że jako władze województwa mamy wręcz obowiązek wspierać wszystkie najciekawsze przedsięwzięcia w naszym regionie. Czy to będą przedsięwzięcia gospodarcze, czy tak jak tu turystyczne, czy sportowe. Warto być i osobiście wziąć udział, dlatego dziś wręcz przebrałam się w strój jeździecki i razem z innymi jeźdźcami wzięłam udział w paradzie.
Turyści mogli oglądać m.in. prezentacje działających w Bieszczadach ośrodków jeździeckich.
Mam swoją stadionę już od ponad 15 lat. Małymi kroczkami było mało koni, a więc zaczynaliśmy z żoną od dwóch koni. Służył jeden mnie, jeden żonie. Ale lata, lata lecą, chętnych było coraz więcej. W związku z powyższym nasza stadnina zaczęła się powiększać, powiększać, powiększać. Na dzień dzisiejszy mamy 20 koni, w których większość to jest hucułów, ale są i konie małopolskie.
Kiedyś ktoś powiedział, czy można być milionerem hodując konie? Można, pod warunkiem, że wcześniej było się miliarderem. Tu nie należy na konie patrzeć przez pryzmat pieniądza, a przez pryzmat przeżycia, chęci przeżycia przygody i myślę, że polskiej pięknej tradycji obcowania z końmi.
Na pokazach pojawiły się m.in. koniki huculskie, które wykorzystywane są w hipoterapii.
Bieszczady wszystkim kojarzą się z hucułem i słusznie, bo jest to koń Karpat. Niemniej jednak, jak okazuje się, w Bieszczadach użytkowane są, hodowane przede wszystkim konie ras polskich. Polskich ras rodzimych, rasy małopolskiej, wielkopolskiej, polski koń szlachetnej półkrwi. W lesie pracują polskie konie zimnokrwiste, ale mamy też egzotyczne rasy, takie jak American Quarter Horse, użytkowany tutaj do jazdy w stylu West, oraz konie fryzyjskie.
Oprócz atrakcji związanych z końmi przygotowano szereg imprez towarzyszących, jak kiermasz produktów lokalnych, warsztaty rękodzielnicze, degustacje regionalnej kuchni i występy zespołów artystycznych. W tym serwisie to wszystko. Dziękuję za uwagę. Więcej informacji na naszej stronie www.tvobiektyw.pl.